Spotykamy się tutaj, na rynku w Krakowie z prezydentem miasta stołecznego Warszawy, który kandyduje na najwyższy urząd w naszym państwie, a więc o urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, spotkamy się dzisiaj tutaj o godzinie siedemnastej piętnaście z Rafałem Trzaskowskim, tak abyście mogli posłuchać i, i wysłuchać tego, co prezydent Trzaskowski ma Wam do przekazania, do zaoferowania, te informacje, z którymi chcę się z Wami podzielić, tak aby przekonać Was właśnie do oddania głosu na niego.
Zakłócają nam zgromadzenie. Mamy od dziesiątej do dwudziestej pierwszej, a oni już od, o czternastej już drą się. I no chcę znowu nakłam-, nakłamać, nakłamać.
Na niego w dniu osiemnastym, osiemnastego maja, kiedy to w naszym kraju ma miejsce pierwsza tura wyborów prezydenckich.
osiemnastego maja głosujemy na Brauna, pamiętajcie.
A być może pierwszego czerwca będziemy musieli ponownie udać się do urn wyborczych, aby być może ponownie oddać głos na Rafała Trzaskowskiego, tak aby mógł on zostać prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej.
I też głosujemy na Brauna.
Szanowni Państwo, tutaj na rynku w Krakowie o godzinie siedemnastej piętnaście.
Na pewno.